Be going down like.
Witajcie, z tej strony Gerus i witam was w kolejnym odcinku mm, C S G O Taktycznie. Tak jest, tak nazwałem sobie tą serię. Szybko wam dosyć poszło te pięć łapek i tak dalej, więc dzisiaj mam dla was kolejny smoke. E, tym razem na mapie The Overpass na B S-ie dolnym. Jak wiecie, tutaj jest taka miejscówka, w której często ktoś lubi się chować i no w zasadzie ona jest sprawdzana dopiero w mm, trzeciej kolejności, no bo zawsze jak wbiegamy tak tutaj, to sprawdzamy sobie tutaj te różne mm, miejsca. I no jeżeli terrorysta tutaj kucnie, to jeszcze ciężej jest go zauważyć, więc dzisiaj pokażę wam smoke na te tutaj beczki, które są naprawdę, jest to smoke naprawdę przydatny, bo często tutaj antyterroryści zdobywają trochę fragów. Więc trzeba się ustawić tutaj. Żeby to zrobić, no musimy być dogadani z ekipą, która wbiegnie od razu po rzuceniu przez nas tego smoke'a, bo wtedy nie ma żadnych luk, tak. Ale musimy to pamiętać, żeby mieć partnera, który nam to osłoni plecy. Dlatego stajemy tutaj w rogu. I właśnie, żeby rzucić to granat na kucaka, celujemy tutaj blisko, widzicie, mm, celownik, żeby tutaj ten poziomy, e, poziomą kreskę na celowniku, żeby ona się stykała tutaj z rogiem tego już e, wiaduktu i rzucamy ten smoke. Smoke leci. O, widzicie? Właśnie chodzi o to, żeby zaklinało się tutaj w tej, tej dziurze e, między skrzynkami i osoba taka kompletnie nic nie widzi. Jeżeli nasi partnerzy od, od razu wbiegną, rzucą jakiegoś flasha i ta osoba wybiegnie tutaj z tego smoke'a, to ona nie dość, że będzie ona e, pierwszy, że nasi zawodnicy pierwsi ją zobaczą, to ona będzie jeszcze oślepiona i po prostu zgłupieje, tak? Po prostu zgłupieje i nic nie będzie e, wiedzieć, także to było na tyle. Ja się z wami żegnam, runda się kończy, odcinek też się kończy. Tak jak w poprzednim odcinku, jeżeli dobijecie pięć łapek w górę, to ja biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Na razie i cześć.